No i tak to wygląda. Tu jeszcze muszę uziemienie podpiąć na śrubę, bo tamta śruba ta w tym miejscu jest nie do odkręcenia. Ciężkie tutaj roboty. No ale nic, no trzeba to zrobić. Także w którym miejscu proponujecie zamontować Zamela? Ewentualnie Wemosa D1 Mini. Także dzisiaj mam ciężką robotę energetyczną, że tak powiem.